Siema, z tej strony Chris, a to jest część trzecia grzebania przy Subaru. I dzisiaj tak, pierwsze co sobie zrobimy to oczyścimy sobie, to jest generalnie osłona rury od wlewu paliwa. I tak, ktoś sobie po prostu zabezpieczał podwozie w Subaru i nie zwrócił uwagi, dał pełno farby i w ogóle czegoś na ten plastik. To nie było tak seryjnie, więc teraz chcę sobie to po prostu zedrzeć, bo tutaj to odchodzi, tylko trzeba to trochę rozgrzać, tę całą farbę, że tak powiem, więc sobie to wstawię do ciepłej wody. I tutaj są jeszcze takie minimalne ślady. Jak to zrobię i tu jest farba, to potem sobie przejadę nitro, tak żeby to było jak wyglądało jak normalny plastik. Tutaj mniej więcej ta guma została, że tak powiem, zjechana, trochę jej wyjąłem. Teraz czekam, aż ta część uschnie, a tutaj sobie zrobimy, wezmę sobie ten lakier, który tutaj jest, wezmę nitro i spróbuję go zjechać. Już jestem w garażu, te plastiki, które wziąłem i obmyłem, no to są tak jakby, no w miarę są umyte. No i oczywiście nie wszystko zeszło, bo to schodzi bardzo ciężko i naprawdę musiałem się męczyć, żeby to wszystko zeszło. Tutaj ta większość. Wygląda to tak, jest w miarę czyste, więc w ten sposób to już zostawię. Teraz przejdziemy do zabezpieczenia wlewu paliwa. Wygląda to w ten sposób. Zaraz sobie weźmiemy i przyszlifuję sobie tutaj wszystko ładnie. Teraz to wszystko sobie zaraz przeczyszczę i przejadę airstopem, żeby to nie korodowało później. Teraz po wyszlifowaniu wygląda to w sposób następujący. No miejsce, że tak powiem, znacznie się zmieniło. Teraz tutaj sobie wezmę, naleję airstop, rozprowadzę go pędzlem. No i powinno to zabezpieczyć na jakieś, nie wiem, 2-3 lata przynajmniej. Więc powinno być na ten okres czasu ok. Teraz chciałbym sobie obszlifować tutaj te dwie tarcze kotwicze. Generalnie to dzisiaj nie będę się jakoś rozkładać i robić timelapsów, po prostu wam pokażę przed i po, dlatego, bo zależy mi na czasie, chcę sobie to po prostu szybko zrobić, przejechać. I tutaj i zamaluję sobie to kortaninem, potem będę musiał 24 godziny odczekać, więc na jutro wezmę po prostu sobie, przyjdę i to zamaluję czarną farbą. No, a potem co będziemy robić, tą rozpórkę, wózek i tak dalej. Tam jeszcze trochę rzeczy jest i trzeba podłogę przeszlifować i zabezpieczyć, no, ale jak na razie bierzemy się za to tutaj tarczę. Mniej więcej tutaj obszlifowałem, no niestety tutaj są takie rogi i takie miejsca, których po prostu się nie da obszlifować, bo nie ma dojścia ani taką szczotą, ani tutaj w ten sposób na wiertarce. Jedyne co bym mógł zrobić, to to wypiaskować, ale nie mam piaskarki ani sprężarki, więc no niestety. Jeszcze sobie drugą obszlifuję, tutaj trochę to jeszcze zrobię i wtedy zamaluję kortaninem. Drugie coś tam próbowałem szlifować, obszlifowałem do tego stopnia, ale jest naprawdę ciężko. No nie ma tu podejścia normalnie za pomocą takiej szlifierki i szczoty i tak samo tutaj. Nie ma podejścia, jedynie jakbym miał piaskarkę. No ale no, jak widać nie mam. Wezmę kortanin i to wszystko zamaluję, dam jeszcze potem jedną farbę i niech to trochę przetrwa. Minęły 24 godziny, tutaj już tarcze kotwicze uschły, ten kortanin cały wysechł, więc można po prostu teraz pomalować to wszystko drugą farbą antykorozyjną. Tą już właściwą, że tak powiem. Wlew paliwa jest zamalowany, teraz sobie schnie. Tutaj sobie zamalowałem jeszcze jedną część, do której się przykręca rurę od wlewu paliwa. Ona też sobie teraz nie. Na tym etapie weźmiemy i sobie przeszlifujemy tutaj ten element.
Tutaj już sobie omalowałem wszystko ładnie kortaninem, teraz to sobie schnie, trzeba czekać 24 godziny. I jutro wezmę i to zamaluję sobie czarną farbą. I potem jak to zrobię, będę mógł już tarczę kotwiczę przykręcić do właśnie tej części. Minęły 24 godziny, tak teraz wygląda wlew paliwa, miejsce odlewu paliwa. Tutaj sobie zamontowałem ten plastik, teraz muszę sobie tą blaszkę zamontować w ten sposób i do tego przykręcimy sobie już rurę. Już teraz tutaj wszystko skręciłem, w ten sposób to wygląda. Tutaj nie są śruby seryjne tak jak były, czyli tutaj takie, bo generalnie jak odkręcam sobie, to się wyrobi łeb, więc sobie teraz dałem normalne sześciokątne. No i wszystko już jest na swoim miejscu. Tak, tutaj mamy wszystko. Klapka też jest zamontowana. I tutaj jest oczywiście ta rura. Teraz tutaj trzeba rurę poprowadzić, by kurde się przydało przeczyścić, jakoś to zabezpieczyć przed rdzą. To zobaczę potem. Jak na razie jest tyle. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Sorry, że był taki krótki, wszystko tak wiecie, że tak powiem ucięte. Następne będą dłuższe, bo teraz jakby nie miałem miejsca, zrobiłem sobie porządek i już jest trochę więcej miejsca. Posegregowałem sobie wszystko i powoli chyba będziemy się zbierać do składania Subaru. Jeszcze tylko muszę sobie przeszlifować tutaj wózek, osłonę, która jest nad wydechem, przeszlifować wydech i przeszlifować to coś. Potem jeszcze przełożyć piasty, poprowadzić sztywne przewody hamulcowe i już wtedy będziemy mogli wszystko montować. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku.